Co to za piękności tutaj leżą? Kto to tu jest taki piękny? Ojejku, łapeczką tutaj tak. Pogłasiać. Pogłasiać. Zbieramy się, Franio, bo mamy godzinę, żeby wyjść z domu do fryzjera, Franuś. Będziesz dzisiaj piękny. Będzie ci widać oczka. No, moje cudo kochane. <laughs> Ojejku, jeszcze byś pospał, co?
Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Witam się z Wami znowu w piątek, żadna nowość, ale z cudownego miejsca, które już widzieliście na moim kanale. Jest to park, do którego uwielbiam przychodzić, zwłaszcza w takich godzinach, wiecie, że jest tutaj cisza i spokój, albo właśnie w tygodniu. I dzisiaj oprócz mnie może jest tu kilka osób, 3, może 5 w całym parku. Więc ja sobie siedzę w swojej ulubionej alejce. Jest troszkę chłodno, ale jest bardzo przyjemnie. Słucham śpiewu ptaków, troszeczkę sobie medytuję. Jestem tu i teraz. Ale pewnie zastanawiacie się, dlaczego o 9 rano w piątek jestem w parku. <laughs> Zaprowadziłam Frania na 9 do fryzjera. Mam go odebrać po 11, więc stwierdziłam, że nie wracam się do domu, tylko idę sobie zrobić kroki. Posiedzę sobie w parku, pójdę sobie na pyszną kawę i dopiero wtedy go odbiorę. Mam go odebrać jakoś właśnie po 11, potem wrócimy sobie na piechotkę do domu. Także na razie cieszę się chwilą. Tutaj widzicie kopiec. Ja nie zliczę, ile razy jako dziecko wychodziłam tam i z powrotem na górę i wtedy wydawała mi się to taka wielka góra i takie osiągnięcie, wyjście na ten szczyt. A to taki niewielki kopiec. No ale punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. <laughs> Teraz właśnie sobie siedzę i jakiś czas temu dzieciaczki chodziły sobie właśnie po tym kopcu i przypomniałam sobie, ile razy to ja jako taka mała dziewczynka wychodziłam tam na górę z rodzicami, z dziadkami. No naprawdę. Ja chyba jednak jestem faktycznie sentymentalna. <laughs> Zrobiło mi się, słuchajcie, trochę chłodno, więc chyba już zmykam. Posiedzę tu dobre 40 minut. Idę na kawę.
Powiem Wam, że czuję się lekko oszukana, bo wychodząc z domu świeciło słońce i zerkłam sobie na prognozę pogody i dzisiaj miało być 17 stopni. I miało naprawdę robić się coraz cieplej od godziny 9 i jest godzina 10 i powinno teraz być jakieś 13 stopni, ale jest tak zimny wiatr, że żałuję, że nie ubrałam sobie nic więcej na siebie, choć pod bluzą mam jeszcze, wiecie, taką bluzkę z długim rękawem. No to powiem Wam, że trochę jak w Kieleckim, jak to mówią. Więc nie ma co już dłużej siedzieć. Trzeba się troszkę poruszać, trzeba troszkę pochodzić. Także idę. Jak jesteś śliczny. Jakiej jesteś piękności. O, jak siedzę tutaj. <laughs> Wróciłam od fryzjera. No i pani Aldonka dzisiaj wykonała świetną, świetną robotę, dlatego że ja Wam powiem, że ja nie sądziłam, że on będzie tak ślicznie dzisiaj wyglądał po tym fryzjerze. Bo ja byłam przygotowana, że wiecie, on zostanie upitolony na naprawdę bardzo, bardzo krótko. I wcale bym się nie zdziwiła, dlatego że te kołtuny, które on miał, on tu miał taki kołtun, że to jak się dotykało, to w ogóle było wrażenie, że on tam ma guza. Tutaj na tych uszach miał tak straszne kołtuny. No ale pani Aldonka powiedziała, że zrobiła wszystko, co w jej mocy, żeby oszczędzić mu troszeczkę te włosy. No i samą godzinę czasu powiedziała, że rozczesywała kołtuny. Więc no naprawdę szacun dla niej, szacun dla Frania, że to wytrzymał. Zwłaszcza, że tego nie lubię, bardzo nie lubię. No ale efekt końcowy jest zadowalający. Co nie, Franiu? Pięknie wyglądasz. A ja dzisiaj jestem strasznie spuchnięta, słuchajcie. Nie wiem, czy to widać. Widzicie bransoletkę i jak ona mi tutaj była trochę wyżej i się odbiła. I dzisiaj walczę z opuchlizną. Od wczoraj walczę z tą opuchlizną. Mam strasznie spuchniętą buzię, nogi, ręce. Nie wiem, co się wydarzyło. No, także dzisiaj nadrabiam picie wody.
Dzień dobry.
Cześć piękny. Ogoliła cię pani Aldonka?
Ładnie wygląda, nie?
Co? Ogoliła cię? Wymęczony ty jesteś? Co ty teraz spałeś chyba, co?
Nie, zaczął się bawić właśnie piłeczką ze mną tutaj. Właśnie go na zabawę wzięło.
Chodź tu. Pokaż mi się. A blu, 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 blu.
<laughs>
Chodź.
O Jezu!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Zwariował pies. Zwariował pies.
Pięknie. No co?
Zwariował pies. <laughs>
No cześć. Cześć, cześć.
O, a zostaw kwiatuszka. Ej, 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 kochany. Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć?
Cieszę się, cieszę się, cieszę się, patrzę. No cześć. No, taki nieszczęśliwy, tak krzywdę robiła. Męczyła mnie 2,5 godziny, to. No pachniesz pięknie. Uszka mu fajnie zostawił.
Bardzo fajnie właśnie wygląda, super wygląda.
Pięknie, pięknie. Jak na to, co byłeś opuszczony, to zapuszczony.
Ekstra. Oj tak, ja myślałam, że on będzie dużo gorzej wyglądał dzisiaj po tym fryzjerze, ale jest pięknie. Nie? Dzisiaj jest konkretnie ten dzień, kiedy mamy w nosie gotowanie, więc co? Wleciała pizka. Kiedy ostatnio w ogóle zamawialiśmy pizzę, pamiętasz?
No i nie pamiętam.
Dawno, nie?
Pizza, pizza! Jak było w Kevinie.
<laughs> To jest właśnie pizzowy potwór, tak zwany. No właśnie, cała dla ciebie, nie? Podzielisz się?
No, połowa jest moja.
O, okej.
Bo ja sobie z salami dołożyłem. Musi być pizza.
Mhm.
Pizza bez salami to nie jest pizza.
Mhm.
Ale znam takie przypadki, że kiedyś pewien Ukrainiec z naszym znajomym o pierwszej w nocy zrobił pizzę bez sera. Mówi, sos jest, wszystko jest, ale mówi, sera nie ma.
Ale czekaj, ja też słyszałam, że ktoś zrobił bez sosu.
A to tego nie słyszałem, ale bez sera...
Czekaj, a czy to nie Karolina z Damianem?
A może. Może.
Ktoś mówił o pizzy bez sosu, także
Ale były takie historie w Opolu, słuchajcie, że...
wszystko się może zdarzyć.
No. No ale o pierwszej, no to może się wszystko skończyć. Wiecie, o co chodzi.
Wszystko się może zdarzyć. Także smacznego.
Smacznego.
Nie zjedz całej tej kosteczki.
Ale po 15 minutach oglądania mój mąż powiedział: wyłącz.
A teraz, kochani, pora spojrzeć prawdzie w oczy.
No co Wam mam powiedzieć? Po świętach od razu praca, jakieś szkolenia i takie sytuacje. No i stało się oto. O właśnie to się stało. Także zapraszam na małe clean with me z mojej łazienki.
Dobra, moi kochani, porządki zrobione. Okazuje się, że już muszę wyrzucić opakowanie po tym produkcie i było to emoliencyjne masełko <laughs> oczyszczające od firmy Bandi. I powiem Wam, że bardzo fajny jest ten produkt, bardzo fajnie mi się go użytkowało, był całkiem wydajny, fajnie pachniał, nie zostawiał jakiegoś takiego tłustego filmu na twarzy. Jestem z niego bardzo zadowolona i jeżeli miałabym kupić go ponownie, to myślę, że bym się zdecydowała. Także wielka, wielka polecajka. Co tam szukasz?
Co tam szukasz? Chodź no tu. Chodź no tu.
Znalazłeś coś?
Łobuzie?
Znalazłeś?
On jest taki pachnący i taki milutki po fryzjerze. Co nie? Kto to jest taki milutki?
Musi chodzić i deptać po nas.
Buldożer. Buldożer. <laughs> Leżakujemy sobie. Co? O, dzień dobry w sobotę. Jest dzisiaj przepiękny dzień, wychodzi słońce, jest przed 8, a ja już jestem ogarnięta i wybieram się z przyjaciółką po kwiaty do centrum ogrodniczego. Z tym, że ja, wiecie co, z jednej strony nie chcę mówić, że nic nie będę kupować, a potem znów zobaczycie kwiaty, ale nie nastawiam się na jakieś wielkie, wielkie zakupy. <clears throat> Może coś dokupię, ale wiecie, to nie będą takie zakupy jak ostatnio. Przyjaciółka chce kupić więcej rzeczy, więc jadę bardziej do towarzystwa. Także czekam na nią. Powinna być u mnie za jakieś 10 minut i ruszamy. A kto tu jest taki piękny? Kto tu jest taki piękny? O, od razu do głaskanka się tutaj bierze. No kto jest taki piękny? Franuś, tak. Jak ja cię uwielbiam po fryzjerze. Mogłabym z tobą chodzić do fryzjera co 2 tygodnie. No, gdyby to nie kosztowało 210 zł. <laughs> Jesteś gotowy? Tak? Zapinaj wrotki. Jedziemy z ciocią Karoliną. Jedziemy z ciocią Karoliną. Co? Uwielbiam te szelki, słuchajcie, te szelki, jeżeli szukacie szelków dla pieska, to Wam bardzo, bardzo polecam te szelki od Buni. Naprawdę. Są świetne. One się w ogóle nie brudzą. Naprawdę są super. Świetnie się sprawdzają, nie uciskają. Co nie, Franuś? Jesteś zadowolony, tak? Miało nie być zakupów. Tadam! Także tak. Na szczęście to nie ja zbankrutowałam dzisiaj. <laughs> <laughs> Bo większość roślinek jest mojej przyjaciółki, ale ja nie omieszkałam dzisiaj też kilka rzeczy zakupić. Oczywiście pokażę Wam za chwilę, natomiast teraz bierzemy się za wypakowanie całego samochodu, bo bagażnik to jest jeszcze nie koniec. Patrzcie to. Tu wszędzie jest lawenda. Tu jest moja przepiękna doniczka różowa. Widzieliście ją na ostatnim vlogu. No i przepiękny eukaliptus. Także tutaj wszystko jest zapełnione. Wypakowujemy. Dużo jeszcze tego tam zostało?
Trochę jest.
Jeszcze trochę jest. Dobra.
Z drugiej strony.
Okej. Spójrzcie, co kupiła przyjaciółka swoim znajomym. Jest to figa i byliśmy w ogóle w szoku, że figę uprawia się w Polsce. Nie mieliśmy o tym zielonego pojęcia. I spójrzcie, już tu są owoce. No super. Ta sadzonka ma jakiś... Będzie miała chyba ponad metr, nie? Tak mi się wydaje, że już ponad metr. I kosztowała, słuchajcie, 135 zł. Także myślę, że ta cena w ogóle super, nie? Tak, atrakcyjna cena jak za taką figę. Ciekawe, jak się będzie sprawowała. Jest też lipa. Taka duża lipa, słuchajcie, 55 zł. Także też uważam, że cena bardzo atrakcyjna, zwłaszcza, że to jest już konkretne drzewo. No, to są nasze zdobycze, wszystkie. Jest tu bardzo dużo kolorowych traw, lawendy, 26 sztuk. Jest również kolejne drzewko. Także zakupy uważamy za udane. Jest też ziemia do hortensji, jakieś odżywki. No i tu jest chyba większość też właśnie moich kwiatuszków, czyli ja kupiłam rozmaryn, jedną lawendę do takich glinianych doniczek i bylinkę chcę podsadzić albo pod bzem, albo pod trzmieliną. To też jest przepiękne i przepięknie pachnie. I wiecie, co to jest? Zaraz Wam pokażę. A nie, to jest akurat hortensja. Hortensję też kupiłyśmy sobie. No jest też piwonia. Są też piękne trawy. Jest czosnek, modrzewina i kilka bylin, kocimiętka. Także będzie sadzone. Właśnie rozplanowałyśmy, gdzie poszczególna roślinka dołączy. Jak widzicie, w zeszłym roku tutaj było posadzone mnóstwo drzew i krzewów, które w tym momencie wyglądają właśnie, słuchajcie, tak, że wystają tutaj tylko jakieś badylki, ale to wszystko pięknie zakwitnie, więc tutaj po kolei właśnie rozsadziłyśmy daną roślinkę, żeby wiedzieć, gdzie one zostaną umieszczone. Także Karola zaraz sobie zacznie działać. Jest tego troszeczkę. No i tutaj będzie przepiękny, przepiękny widok z okna sypialni na przepiękną lawendę, wysokie trawy. Wybrałyśmy różne, różne kolory, począwszy od takich właśnie czerwono-zielonych, przez takie właśnie w paseczki i klasyczne trawy z takimi beżowymi tutaj górami. Tu są niższe trawy, no i oczywiście przepiękna lawenda, która jak urośnie i puści nam kwiatuszki, to będzie się pięknie prezentować. Pora na chwilkę przerwy w sadzeniu, kaweczka, świeże powietrze. Cudownie. Nie sądziłam, że dzisiejszy dzień się tak potoczy, nie? Wyjechałyśmy rano o 8 i myślałam, że do 10 to już będzie po sprawie. A jest godzina która? Druga? 14. Tak. A ja cudownie spędzam czas z przyjaciółmi. Kaweczka, kwiatuszki. Żyć, nie umierać. Możecie mi pozazdrościć. Co, Franuś? Dzisiaj był dzień pełen wrażeń, co? Było super. My dotarliśmy już do domu. Przywieźliśmy właśnie ze sobą nasze zakupy. Od Karoli wzięłam jeszcze takie te nie osłonki, doniczki, w które będę w październiku sadzić tulipany. I na pewno mi się to przyda. A jutro będę sadzić eukaliptus. Już się nie mogę doczekać.
A tymczasem, słuchajcie, mam ochotę przebrać się w wygodny dres, usiąść i obejrzeć jakiś fajny film. Maciej dzisiaj wróci późno, więc myślę, że to będzie taki dzisiaj dzień dla mnie, czyli kąpiel, film i mam też fajną książkę, którą Wam za chwilę pokażę. Jeszcze jej nie zaczęłam, ale pokażę Wam, co będę czytać. Relaks w wannie z moim oczywiście asystentem, no bo przecież bez niego nie mogłoby się obyć. Pomijam fakt, że wskoczył mi do tej wanny, zanim ja zdążyłam tu wejść. Tak Franio polubił kąpiel, że teraz się pakuje do wody. <laughs> Także ja chwilkę się relaksuję. Myślę, że tak z 20 minut sobie tutaj poleżę. I nie mogę tego robić dłużej, dlatego że dzisiaj jest sobota, jest 20, czyli jest dzisiaj Azja Express, więc moczę dupkę i zmykam.
A pozostałe pary według kolejności na mecie w ostatnim odcinku. Paulina i Isa 1, Wojtek i Bartek 2, Reni i Emil 3, Kasia i Jędrek 4, a Angelika i Luka aż 5 sztuk.
Azja Express się skończyła, więc ja się biorę za książkę. Jest to książka Inteligencja emocjonalna. Sukces w życiu zależy nie tylko od intelektu, lecz od umiejętności kierowania emocjami. I ja się z tym bardzo zgadzam. Ostatnio bardzo dużo pracuję ze swoimi emocjami i to jest ostatnia książka, którą mam nieprzeczytaną w domu. Jest dość gruba, ale myślę, że będzie się ją dobrze czytało. Zamówiłam sobie kolejną turę książek. Zamówiłam 4 książki w Empiku, ale dostałam informację, że te książki do mnie przyjdą dopiero w przyszłym tygodniu, czwartek albo piątek. I tam też jest pozycja o emocjach, między innymi, więc będzie co czytać. Dobrze, kochani, ja się będę z Wami żegnać. Było mi bardzo miło, że dzisiaj byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film, a jeżeli tak, to oczywiście zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!